Jakie to szczęście, jakie to szczęście, że wy już nie rządzicie. Jakie to szczęście dla Polski. Bo my o bezpieczeństwie państwa tu rozmawiamy, o bezpieczeństwie Polski, a pan o wyborach. I to nas różni. Dla celów wyborczych gotowi byliście odtajniać część zmanipulowanych dokumentów, które były również dokumentami Paktu Północnoatlantyckiego. Dla was zawsze cel polityczny, cel wyborczy był ważniejszy niż bezpieczeństwo państwa. I pańska wypowiedź też o tym świadczy. Bo w retoryce to pan wspaniale, tak jak często wy, w retoryce antyrosyjscy, antyrosyjscy. Tylko jak spojrzymy na fakty i na wasze 8 lat rządów, no to co z tego zostaje? No w czyim interesie było granie na rozmontowywanie Unii Europejskiej? No przecież w interesie Władimira Putina. Wie pan, wy posunęliście się nawet do tego, że przy udziale tak wybitnego specjalisty od obronności jak Bartłomiej Misiewicz napadliście Centrum Eksperckie Kontrwywiadu NATO w Warszawie. To służyło wiarygodności Polski w ramach Paktu Północnoatlantyckiego? Sojusz z Orbanem, z partiami proputinowskimi w Unii Europejskiej. To jest dorobek waszych 8 lat rządów. Nawet w sferze gospodarczej posunęliście się do tego, że stację Lotosu sprzedaliście firmie uzależnionej od bliskiego sojusznika Władimira Putina. I to są fakty. I przed tymi faktami się nie obronicie. Panie Marszałku, Wysoka Izbo, naród ukraiński zmaga się z barbarzyńską, niczym niesprowokowaną i nieuzasadnioną agresją ze strony Federacji Rosyjskiej. Naród ukraiński zmaga się z ludobójstwem, czystkami etnicznymi, uprowadzaniem dzieci i nieustannymi terrorystycznymi bombardowaniami. Naród ukraiński walczy za wolność naszą i waszą, za wolność Europy. Za wolność naszą i waszą to hasło, które obecne było na polach bitew polskiego żołnierza od powstania listopadowego po II wojnę światową. Dziś szczytny sens w nim zawarty realizują żołnierze armii Ukrainy. Trzeba zrozumieć, że bronią także i polskich granic przeciwko rosyjskiemu imperializmowi, którego ducha wskrzesił Władimir Putin, prezydent zbrodniarz. Każdy przyzwoity człowiek w Polsce doskonale wie, kto jest tu agresorem, a kto ofiarą, kto wywołał tę wojnę, kto broni niepodległości i wolności. Tu nie może być symetryzowania, tu nie może być niuansowania, tu nie może być żadnych wątpliwości. Ci, którzy tego nie zauważają, a niestety siedzą także tu w ławach Sejmu Rzeczypospolitej, powinni zadać sobie pytanie, czyjemu interesowi służą, bo na pewno nie interesowi Rzeczpospolitej, na pewno nie polskiej racji stanu.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, dziś, kiedy słyszymy wypowiedzi polityków PiS, czy także Konfederacji, w których wybrzmiewają wprost nuty putinowskiej propagandy, apeluję do was, opamiętajcie się, Polska jest jedna. Nie można narodowych interesów palić na stosie partyjnej polityki. Polityki, która może prowadzić Rzeczpospolitą w ręce Putina. W mediach codziennie wypowiadacie haniebne słowa o prezydencie Żeleńskim, haniebne słowa o tym, że wymuszona przez USA i Rosję kapitulacja byłaby korzystna dla Polski. Tak mówicie codziennie. Jeszcze mówicie po polsku, ale zastanawiam się, w jakim języku myślicie, bo na pewno nie w języku polskim. Wolna Ukraina i silna Unia Europejska, silna Polska to podstawa polskiej racji stanu. To podstawa naszego bezpieczeństwa, chyba że marzy wam się granica z Rosją od Bałtyku po Bieszczady. A jeżeli tak, to przestańcie nazywać się posłami na Sejm Rzeczypospolitej, bo nie jesteście godni tego miana. Rząd premiera Donalda Tuska odbudował sojusze w ramach Unii Europejskiej, tak zniszczone w okresie 8 lat rządów PiS. Polscy żołnierze szkolą się, a nie uczestniczą w propagandowych piknikach. Polski premier jest liderem, którego opinii słucha się w Europie z uwagą. Czasy, gdy premier Morawiecki traktowany był jak dziś rosyjski pomocnik Orban, na szczęście już minęły. Na szczęście, bo przecież widzimy, co się stało z Węgrami. Polska podąża wreszcie drogą niepodległości, a nie podległości.